Dzień dobry. Jestem właśnie przed łapaniem gołębi i wywózką na trening. Za trzy godziny muszę być w pracy, ale chciałem trochę omówić moje dwa pierwsze loty w tym sezonie na stare gołąbki. Powiem tak, pierwszy lot, no sukces, nawet nie, do, nie dowierzałem, jak zobaczyłem, że no pierwszy raz miałem serię. Nie, latam ze dwa i pół roku. Zawsze tam, w tamtym roku miałem jedenaście gołębi do lotu na stare. W tym roku miałem, na pierwszy lot chyba włożyłem dwadzieścia sześć gołębi. dwadzieścia sześć gołębi. Wróciło dwadzieścia trzy. I no pierwsza, miałem wreszcie serię, nie? Ósemkę złapałem. No szczęśliwy bardzo, nie? No ktoś jak na początku lotowo ich tam pierwsze serie miał, to, to wie, co czułem. Później drugi lot. No nie dowierzałem, no. Mam pierwszego gołąbka w oddziale. Nawet nie, nie miałem tego w marzeniach, nie? Marzyłem o pierwszym gołąbku w serii. Ale też było ciężko, bo jest u nas kilku zawodników, to no ciężko ich pokonać. Wyprzedzić ich gołębie. Tak, jeszcze z moją wiedzą. Mówię, latam dopiero dwa i pół roku, dopiero się wszystkiego uczę. Miałem już się przepisać do innej sekcji. Ale w tym roku jeszcze powiedziałem, że polecę u nas. No ale sukces, no mieć pierwszego gołębia w oddziale to jest... No nie wiem, niektórzy może latają całe życie, czy tam, nie wiem, no i nie, nie mają tego pierwszego gołębia w oddziale, tak? Bo ja, ja nie dowierzałem nawet. Jeszcze miałem sześć gołębi w pierwszej pięćdziesiątce, no. Nie wiem, co się stało. No niektórzy mówią, że no, lot był z wiatrem, tak? No ale ja mam gołębnik w środku, nie mam ani... Jakby przewiało gołębie, to powinny te ostatnie gołębniki, tak? Łapać konkursy. Jakby był inny wiatr, to te pierwsze. Ja mam w środku, więc no nie wiem, nie? No, no lot życia mi wyszedł. Co tu więcej gadać. Pewnie nigdy się tak już nie powtórzy. <laughs> No, no bo mam taką hodowlę, co też nie mam czasu. Miałem właśnie jechać po, do tego super gołębia, bo przywieźli mi cztery gołąbki. Jeszcze jednego tam Mam do odebrania. Miałem jechać do nich, ale nie mam czasu. Jeszcze robię teraz po dwanaście godzin, dzisiaj dwunastka znowu. Nie ma czasu na nic, nie? Trawnik skosić, no jest roboty, no nie mam czasu. No mam nadzieję, że chłopaki przywiozą mi tego gołębia. Jakoś dostarczą tam, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. No bo ja nie mam, nie mam czasu naprawdę, teraz też się spieszę. Szybko wywieźć gołąbki, nakarmić, napoić. No i do pracy na dwanaście, nie? Jutro też rano wywózka, bo jeszcze jutro wywożę na trening. Też nakarmić i chciałem młode też wypuszczać, bo w końcu wszystkie przerosną. Czyli wszystkie, no pewnie niektóre przerosną, będą za silne, jak będę rzadko wypuszczał, to jeszcze mi coś dużo głębi poginie, nie? Czego bym nie chciał, tak? No, na młode też tam, chociaż na młode chciałbym, żeby mi dużo gołębi zostało, bo wiem, że mam gołąbki, które za nie latały jako młode, a teraz ładnie biją konkursy, nie? Myślę, że to, co się stało, to też, że lecę na wdowieństwo, tak? To chyba najważniejsze. No i dobrze, dobrze, jakoś nie wiem, no dobrze dopasowałem te gołąbki, bo nigdy nie leciałem, wtedy miałem jedenaście gołębi rok temu, nie leciałem na wdowieństwo. Trochę o tym poczytałem, trochę o tym posłuchałem, na jak ludzie robią. Ja sobie tam wybrałem swoje, nie? No i jakoś może trafiłem, nie? No bo lecą te samiczki do tych samców, a samiczki lepiej biją u mnie w konkursy, nie? No moja samiczka fenomenalna Marlena, o której był film wcześniej, na pewno jeden z wcześniejszych filmów. No co tu więcej gadać, no trzeba pokazać tą lotniczkę, jak ona wygląda. Tu są samiczki. Tu są samiczki. Chętne tutaj do samców. Jak wchodzę, mam trochę tak lipny gołębnik, bo czasem muszę je łapać, nie? Bo jak otworzę, to zaraz wpada kilka samiczek. O, no to tutaj pusia. Może widać. Samiczka. Też ma... Była szósta, nie? Była pięćdziesiąta pierwsza dokładnie. No zawsze paruje się ze mną, nie wiem, może do mnie leci. <laughs> A tu jest ta samiczka, nie? To była pierwsza na oddział, no. No to jest moja, moja bomba. Kolega, co był z Super Gołębia, to dałem mu do ręki tą samiczkę. Jeszcze nie wiedziałem, że zrobi taki konkurs, ale mówiłem, że to mój najlepszy gołąbek. No. No i mówił, że fajną ma budowę, upierzenie, ale że zapuściłem ją, że jest tłusta, nie? Ale nawet tłusty gołąb poleciał, to może jednak to jest ten, ten wiatr też, nie? <laughs> No ale kurde, no. No ucieszyłem się bardzo, no to. No najlepszy mój lot w życiu i myślę, że taki mi drugi długo nie wyjdzie, a może nigdy nie wyjdzie, nie?
No. Tutaj czarna samiczka. Na pierwszym locie była druga u mnie na gołębniku. Nie, nie, nie tam ten, tak jak niektórzy mówią, że mają pierwsze gołębie na gołębniku. Ja miałem pierwszą gołębia w oddziale, tak? Więc, no. A ta samiczka była trzydziesta teraz z tego drugiego loku, lotu w oddziale, nie? To też, no, jakby nie tamta samiczka, no to bym się bardzo cieszył z tego. No trzydziestego mieć gołębia w oddziale to też jest, tak jak dla takiego hodowcy jak ja, sukces, no. Już nie mówić o tym pierwszym, no to jest, no kurde, no. Młodziaków trochę mam, kurde, dużo. Myślę, że przepełnienie go-, gołębnika, ale no miejmy nadzieję, żeby mi zostało trochę po tych młodych lotach, bo wszystkie pójdą, wszystkie loty przelecę. A ta samiczka czarna jako młoda nie zrobiła żadnego konkursu. A teraz już ma dwa, tak? No, samiec jej zginął na pierwszym locie. Mój płowek pocztowy, o którym też był tam. Kurde, no nie mogę. Siada mi na twarz. <laughs> Skubana, no. <laughs> Tak się paruje ze mną, zazdrosna jest. <laughs> No, szósta była, pięćdziesiąta pierwsza. Pięćdziesiąta pierwsza w oddziale, nie? <laughs> No i też jest tłusta, wielka, jak kolega kiedyś był i... Bo chciałem y, rozparować samce i samiczki, jako były młode. No to mówił, że to samiec, nie? Bo jest wielka, nie? No i może ja też bym tak myślałem, że samiec, ale samiczka, nie? No i dobrze leci, kurde, no. No na razie to jestem zadowolony ze wszystkich gołębi, nie? No. Tam jest samiczka, która w tamtym roku, jako kurde młoda, to przylatywała nawet z treningu wieczorem, tak? No, z trzydziestu kilometrów była wieczorem. No, ja... A z lotów to przychodziła zawsze na drugi dzień wieczorem albo, albo nawet na trzeci. Też myślałem, żeby ją po prostu, kurde, nie wiem, komuś dać czy coś tam, bo, no bo słabo leciała, tak? Ale miałem tą chorobę adeno i może mówiłem, może słabo przeszła tą chorobę. No i w tym roku, ale to myślę też nie to. Teraz ma partnera i ona, no leci do niego, no, no widać jak ona przylatuje, to od razu siedzi u niego w gnieździe i, i huczy, tak? I on przylatuje w miarę tak samo jak ona, także nawet wcześniej niż ona, to ona zawsze jak przyleci, to on jest i ona o tym wie. No i z, z pierwszego lotu konkurs, a z drugiego chyba nie wiem, nie patrzyłem, czy ma konkurs, no nie chcę skłamać, nie? Ale na pewno, jeżeli nie ma, to, to była blisko, tak? No. No także kurde, no wdowieństwo na moim gołębniku, nie wiem, tam poczytałem, posłuchałem kolegów i tam z YouTube'a. No i, no i dobrze, nie wiem, dobrze dobrałem, dobrze dla swoich gołąbków i chyba to jest ten sukces, bo nie wierzę, bo nie ma, nie ma złotych środków, tak? Nie ma złotych środków. Gołąbek jak jest zdrowy, Jak jest zdrowy, dobrze się czuje, nie jest przepełniony gołębnik, a, a co widać to no mam tutaj dziesięć samiczek, tak? Co no, no, no dwadzieścia pięć to tu delikatnie mogłoby być, tak? I też by nie był przepełniony. No wszystko, wszystko to są szczegóły. Daję tam się jakieś środki, ale to no nie, nie, żaden środek no nie pomoże tym gołębiom, tak? Jak gołąbek nie będzie zdrowy i, i to wszystko się na, na, na wynik, tak? Na wynik zbiera, no. Odrzuciłem dużo, dużo, dużo środków, daję teraz mniej. No teraz to czysta cały czas karma, no. Przed lotem tam elektrolit, nie? W dniu koszowania. Później czysta woda, na koniec odstawiam, tak, tam na jakieś godzinę, dwie, żeby się tej czystej wody opiły, no nie wiem. Nic wielkiego tam jakieś tam, tam nie daje, nie? No. Także, no będę kończył. Pospieszę się na ten trening. No, Pusia siedzi mi na głowie w tym momencie, ja nie będę tego... O, no i drugi gołąbek tak samo. <laughs> Czyli, no nie wiem, no dobrze się czują te samiczki u mnie w gołębniku, nie? Co tu więcej gadać, no. Pusia mnie teraz w ucho, kurde, no. Uderza, ale dobra. <laughs> No, tu można zobaczyć Pusia. <laughs> Jak nie wiem, czy widać, bo ja nie widzę tego. Tu jest drugi gołąbek na głowie. Ale dobra. <laughs> No, jadę na trening i zobaczymy następny lot, nie? Też chciałem podziękować kolegom, co biorą mi zegar i, i kurde, mi tam robią te zegary, bo, bo nie mam czasu. Zamieniam się z kolegami, bo, no bo w weekendy też robię, mało ludzi u mnie w pracy. No, ale staram się zamieniać, żeby mieć pierwszą zmianę być w niedzielę w domu, bo jak z lotu lecą gołąbki, żebym był, nie? Żeby samiczki z samcami za długo nie były, bo jeszcze w końcu będę musiał, kurde, ten, będą miały jajka, tak? No i... No, także, no jest kupę roboty i też podziękowania dla tych, którzy mi tam pomagają, nie? To jest też tak, jakaś cegiełka jest ich w tym moim sukcesie, tak? No. No, Pusia to już cały czas, no, tylko wejdę, to już tylko czeka, żeby gdzieś, nie wiem, usiąść mi na głowie albo, kurde, podrapać mnie. <laughs> Dobra, dziękuję za oglądanie. Macie jakieś pytania, czy tam, nie wiem, to piszcie tego. No, będę łapał i jadę na trening. Dziękuję, do widzenia.